Hej! Dzisiaj pokażę Wam jedzenie moich zwierząt, lecz w tym mogą się pojawić rzeczy, na przykład gałązki lub grzebyk do królika. Nie będę przedłużać początku, więc zacznę. Pierwsza rzecz to takie bananki suszone i ich nie podaję codziennie oczywiście, tylko no co dwa, trzy dni. Tak wyglądają. Są w takiej miseczce. No są z takiej karmy. Następnie mam tu taką karmę i ona wygląda tak. To są właśnie banany i je dzisiaj posortuję, bo tutaj już trochę dałam tych bananów do tej miseczki. Tutaj tak wygląda. Zobaczcie. O, tak. Muszę ją schować. To posprzątać. Następna rzecz to taki tutaj otóż zioła, znaczy nie zioła, tylko taki coś, nie wiem, zapomniałam co to jest, bo dałam to do takiego otóż mm, kubeczka jednorazowego i tutaj pisze Ola, czyli moje imię. Pokażę wam teraz taki grzebek on mojego królika, który właśnie tutaj um, patrzy, jak nagrywam. Tak sobie coś z klatką robi. Właśnie go tak czeszę co dwa dni, bo on i tak jest tak jak był czesany. Następna rzecz to taki Nestor granulat witaminowy. Tak wygląda. Jeszcze go nie otwarłam, jest zamknięty. No. To jest dla królików, świnek i chomików i do szyszy takie różne. Mam dwie paczki gałązek, kupiłam dwie i tutaj właśnie jedna mi się już prawie skończyła, dlatego kupiłam tą drugą. No, skończyła się prawie. Tak wyglądają, jak sobie leżą. Następne to są takie gałązki jabłoni. One są z zoologicznego i um, je dopiero dzisiaj kupiłam i zasmakowały mojemu królikowi i świnkom, chomikom, no. Jakoś im zasmakowało to. Dam króliczkowi teraz, zobaczycie. Nie wiem, czy teraz będzie jakoś chętny, ale zobaczycie. No, zabiera sobie.
Tak jak widzicie, położyłam mu tam. No i ja, no, były tak po prostu zoologicznego. No i nie wiem, czy znajdziecie wy swoje zoologiczne. No ale ja akurat miałam. Tu, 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 tu. Mam tutaj pełno rolek papieru, jest ich około tu trzydzieści i daję te, jak przebieram moim zwierzątkom, daję te rolki papieru. Widzicie. Mam je w worku z Kika i są, jest on pogryziony przez mojego królika. No to tutaj takie jedzenie je daję zazwyczaj Amigowi, to jest tam te same, co wtedy wam pokazywałam. No i nie będę o nim dużo mówić. No, jest zoologicznego, nie w każdym może takie być. Mam tu jeszcze jedno jedzenie, to z Versele-Lagi, tylko w moim zoologicznym jest taka duża paczka, bardzo duża i tam dają na przykład pół kilograma lub tyle, co ja mam na przykład. No, u mnie zoologicznym to, no i jakoś zasmakowała, bo dzisiaj ją też ogólnie kupiłam i moim zwierzątkom zasmakowała. Królikowi nie tak bardzo nie zjadł całej, ale Maśunka, która jest najstarsza ze wszystkich zwierząt, zjadła praktycznie całą. Tutaj wam pokazuję siano od królika. Właśnie je gryzł, jak był w klatce i ja już mm, przesunęłam dzisiaj te siano, bo tak je pogryzł normalnie siano, siano. Widzicie, tutaj jest na odwrót. No i tak wygląda te sianko i daję mu często po prostu, to jest chyba trzecia paczka, jaką kupiłam, ale, ale kupowałam też mniejsze paczki po prostu. A królika mam, mam pół roku. Zostały mi tu takie otóż paczuszki. Pierwsza paczuszka to jest taka najmniejsza i mała świnka dostała tą paczuszkę na urodziny w roku. Chipsy naturalne. Następny to jest od królika, dostał to na święta, to są zioła uzupełniające z Herbal Petsu. Wszystkie, co tu mam paczuszki, są z Herbal Petsu. No, na święta Bożego Narodzenia dostał oczywiście. Tutaj mam babkę lancetowatą i, i ją, ją kupiłam chyba pół roku temu lub niecałe pół roku temu. Na pewno ją kupiłam wtedy, jak był królik i już się widzicie, prawie skończyła. Mam tu zioła podstawowe dla świnki morskiej i ona też dostała mała świnka na święta, lecz doszła świnka jeszcze jedna po świętach, no i no i teraz daję też tej śwince, która doszła.
Tutaj mam otóż takie zioła podstawowe dla chomików. Kupiłam je dzisiaj, mojemu chomikowi zasmakowały. Dałam mu bardzo dużo takich rzeczy, co dzisiaj kupiłam właśnie. I no nie zjadł do końca wszystkiego, bo wiecie, chomik ma zwierzątko, nie zje wszystkiego od razu. Herbal Pets oczywiście, tak jak wszystko mówiłam już. I ostatnia rzecz to skończyna dla królików i gryzoni. Ja ją też dzisiaj kupiłam i moje zwierzątko zasmakowała. Dałam to wszystkim zwierzątkom, jakie mam w domu, bo nie mam żadnych psów, kotów, takich papug, ani nic. Mam tylko takie typu królik, chomik, no wiecie. No, bardzo zasmakowało. To już na wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Dawajcie łapki w górę i klikajcie ten przycisk, co jest tam na dole, jest czerwony. Tak jak tutaj ta miseczka. No i chciałabym mieć pięćdziesiąt subskrypcji. Mam nadzieję, że dacie radę i pa, widzimy się w następnym odcinku. Bye bye!